Witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku sezonu siódmego Minecrafta na modach na serwisie SafeMod. Dzisiaj już po skończeniu naszego <laughs> tam murzynka, który tam nam pracuje ostro, czas się wreszcie wziąć z powrotem za nasz spawner. E, tutaj już jak widzicie pewnie na widocznym pa pa panelu wybrałem się do, do hmm, starej kopalni i tam udało mi się znaleźć pajączki. I te pajączki właśnie będziemy chcieli dzisiaj tutaj zamontować. Oczywiście mam nadzieję, że tym razem się znowu tutaj nie zamieniał w, pig, w pigów, bo pigi tamte mi irytowały i to strasznie, bo zmarnowałem dużo czasu ostatnio, żeby tam to wszystko tutaj zrobić, pójść, pozbierać, znaleźć, przetworzyć, zrobić tam ten spawner już ręcznie. Trochę czasu mi to zajęło i troszeczkę się zirytowałem, jak tam to przestało mi chodzić, chociaż te spawnery wykorzystałem sobie później. Miałem je chwilę tutaj położyłem na zewnątrz, ale je złożyłem, żeby tutaj one po prostu nie były. A, pozdrów YouTube. Nagrywam również, bo Koki też właśnie aktualnie nagrywa swój odcinek. Jak chcecie zobaczyć, co tam ona wyczynia u siebie, to wbijcie się do niej na kanał. Tam coś widziałem, że dosyć fajne maszynki tam ona zaczęła tworzyć, więc na pewno będzie coś ciekawego. E, dobra, teraz tak, spawnery odłóżmy standardowo i potrzebujemy stworzyć sobie grinder, czyli coś, co będzie zabijało nasze wszystkie mobki. Oczywiście z modyfikacji Mine Factory Reload. Bardzo fajna modyfikacja, którą bardzo wam polecam. Potrzebujemy mieczyk złoty. Kolejny potrzebujemy Factory Machine Block i jedną sztukę taką potrzebujemy. A jajko, coś nie mogę trafić. Dobra, jest jedna sztuka i grinder już jest wykonany. Bardzo prosty crafting. Ile mamy kabli energetycznych? <laughs> Tak, calutkie zero, rozumiem. Teraz tako iron. Jak widzicie, iron mamy coraz to więcej, bo, na, bo nasz kolega tam dosyć mocno zbiera te surowce, więc na pewno się nie obija. Dobra, tutaj wrzućmy. Tu mamy kable energetyczne, te lepsze. Zapomniałem tylko powiedzieć, że je zlecałem, żeby je wykonać. Na razie ich może nie będziemy jeszcze używali, bo no, może to jeszcze nie jest ten etap, żeby je tutaj wykorzystywać. Nasz grinder na pewno wyląduje w tamtym miejscu, tam gdzie zaplanowałem, że on będzie umiejscowiony. Na górze zrobimy sobie takie malutkie wejście i jako, że to będą pająki, to muszę też tutaj wykombinować, jak zrobić, żeby one faktycznie szły tylko i wyłącznie w to miejsce. Zrobię chyba tak, że ten dolny blok cały, czyli to, to wszystko z samego dołu, postawię ze sandstone'a po to, żeby one się do niego nie przyklejały. Jeśli podskoczą do góry, faktycznie mogą się przykleić, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie i że nie będą tutaj one za bardzo kombinowały. Aj, tam rozwaliłem sobie troszeczkę, ale dobra, mniejsza z tym. Sandu ile mamy? Sandstone'a mamy malutko, ale sandu mamy dosyć sporo. Cztery staki weźmiemy, czyli stworzymy sobie jeden cały stack naszego sandstone'a, którego damy na sam dół. Dobra, więc niech to, to się nam zbierze, albo czekajcie, to szybciutko zrobimy. Yy, przerobimy to na trzydzieści dwie sztuki sandstone'a. I teraz postawmy go na sam dół. Mm, tutaj też może ma, co tam.
Będzie może wyglądało to troszeczkę średniawo, ale dobra. To też tutaj zamontujemy. Tutaj oczywiście z boku będziemy posta- musieli postawić zaraz swoje tanki, ale to za chwilę to obrobimy. I dobra. Teraz tylko wbiję się jeszcze do środka. Ten fragment trzeba tutaj zabudować. I tak myślę, że nie zrobić jeszcze jednego poziomu wyżej. Wiecie, żeby tutaj do tego poziomu jednak to zabudowywać. Hmm. Wtedy wyglądałoby to tak o, ale może tylko i wyłącznie ten przód byśmy tak zrobili. Żeby jednak tutaj tylko oni nie mogli się przenieść, czyli na te kratki. A tutaj byśmy zrobili może na tej wysokości osłonkę. Przez to one nie będą mogły wejść wyżej niż ten poziom. I to będzie chyba... Aj, nie to chciałem stworzyć. Tylko z tego oczywiście sandstone'a potrzebuję, bo to tylko jest ten, który ja teraz aktualnie będę potrzebował najbardziej. Dobra, jest zabudowane wszystko, pięknie to po prostu wygląda. Teraz tak o, pająki, mam nadzieję, że będą, będą spadały dosyć sprawnie, jak nie to całą górę też będziemy musieli zabudować sandstone'em, czyli wszystkie ścianki. I teraz nasz grinder. Grinder położymy, hmm, no właśnie, w tym miejscu, na samym dole. Przez to one będą mogły tutaj teoretycznie na górę wskoczyć, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Tak, tutaj koki nie ma redstone'a. Ha, bida w kraju. Patrzcie, co, a ja mam też jeszcze fajne teraz teleporty. Napisaliście mi właśnie też, że Force Belt nie działa na ostatnim slocie, na, na, na dziewiątym. Dziewiątym to jest? Dziewiąty slot to jest w tym przypadku... Tak, na dziewiątym slocie nie działa. Właśnie też go używam na tym wcześniejszym i jest wszystko ok. Fortuna. I Murzyn. Ha, tak mój murzyn tam lata sobie z pieniędzy zbiera. Dobra, tutaj potrzebujemy dostarczyć teraz y, kable. Pierwsze co to jest okablowanie te standardowe, czyli do naszej sieci musimy się podpiąć. Czyli tutaj do tego kabla, który tutaj idzie nas po samym dole. Jest on tutaj, więc trzeba go wykorzystać jak najbardziej. Pierwsze co, stwórzmy sobie nasze kabelki. Uuu, ale to się wolno <laughs> wykonuje, wam powiem. Spodziewałem, że tego będzie troszeczkę więcej, chyba że mam tego więcej w układzie. Mm, ej, on jest prosty. <laughs> Tak, on jest O P. Koki, stosujesz rozwiązania O P. Wstydź się. Wstydź się. Dobra, potrzebujemy tutaj jeszcze jedną sztukę, żeby tutaj cokolwiek by, żeby tutaj w ogóle poprowadzić ten kabel, więc ja poczekam, aż to się wszystko nam przetworzy. Dobra, i teraz ja tutaj pociągnę nasz kabel. Tu oczywiście już go pociąłem w większość, żeby tutaj, wiecie, tutaj niekoniecznie się tym zajmować na odcinku, bo to, no, kabla chyba każdy z was potrafi, <clears throat> za przeproszeniem mówiąc, ściągnąć tak. <clears throat> Może, mo, może to źle zabrzmiało, ale taki <laughs> mały szczegół. Dobra, potrzebujemy jeszcze tutaj coś do przewodzenia fluidu, czyli żeby nasz sludge, sludge tam się jest wywoływany, czyli takie śmieci, odpady całkowite, bo można przepuszczać fluid ducty, tutaj są. Do tego potrzebowałem, tak, tutaj to było strasznie drogie z tego co pamiętam, bo to wymagało nas quartz, no właśnie, Fused quartz, tego chyba nie wiem, czy nawet mam, wow, mam to nawet, ojej, no, nawet się tego nie spodziewałem.
Ale dobra, stworzymy tego troszeczkę w takim razie. I hmm, zamontowałbym gdzieś wypływ tego jeszcze, hmm, ale nie wiem za bardzo gdzie. Tam, znaczy, przepraszam, tam, tam, nie, tam nie będzie ten odpad produkowany, tylko tam będziemy produkowali mo, y, Mob Essence, czyli też bardzo ważne do spawnerów, które też będą na górze, ale do już, znaczy, znaczy już modyfikacji Mine Factory Reload. Więc w takim razie muszę coś jeszcze tutaj wykonać. Kolejną rzeczą będzie do wykonywania Blast Furnace. Dlaczego on? Gdyż potrzebujemy jak najwięcej stali, a produkowanie stali z poświęceniem naszego węgla troszeczkę jest kłopotliwe, wam powiem. Chcę sprawdzić, czy w ten sposób aj, będę mógł produkować stal z pomocą naszych złotych, redsto-, naszego złotego charcoala, bo to będzie bardzo istotne dla nas. Blaze jakiś mamy, jeszcze tak są jeszcze trzy sztuki, więc bardzo fajnie. Jedną sztukę poświęcimy, powinno nam wystarczyć, żeby tutaj wyprodukować to wszystko. I zobaczymy później, jak nasz wagonik tam w ogóle się miewa, więc tutaj to musimy postawić. Nie, czekajcie, macerator jest tutaj i jedną sztukę chciałem dać, czyli będzie sześć sztuk, czyli sześć razy cztery, dwadzieścia cztery będziemy mieli, mieli dodatkowych bloków, czyli dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem bloków. What the fuck, safe, jak ty kurczę liczysz? To dobra, potrzebujemy to wykonać. Dobra, już są blazy. sześć magma creamów i teraz to do końca, dwadzieścia osiem, dokładnie. Teraz to powinno nam wystarczyć do wypo-, wypostawienia tutaj gdzieś pieca. Chociaż kurczę, może nam nie wystarczy, tak, tak szczerze mówiąc. Ojej, chyba nam jednak nie wystarczy. Postawimy go sobie na razie. Oczywiście to jest tymczasowy piecyk, jak zawsze, jak wszystko zresztą, co teraz akurat tutaj kładę, to to jest obatek. Giń, giń, batku. Dobra. I postawimy sobie piec, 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 piec. Może na górze go postawimy, tam jest więcej miejsca, bo tam ostatnio w ogóle nawet nie chodzę. To też sobie spokojnie pracuję. I tutaj postawimy sobie piec. Tymczasówkę oczywiście. Widzę, że będę potrzebował jeszcze tego więcej. On jest chyba na cztery wysoki. Hmm, a jednak za mało. No dobra, piecek już jest przygotowany. Teraz do niego standardowo potrzebujemy iron i potrzebujemy coś do przepalania, więc po pierwsze dwa hoppery by się przydały, tak szczerze mówiąc. Jednego hoppera mamy, hmm, ale oczywiście, jak powiedziałem, dwa hoppery są konieczne, więc doprodukujmy tutaj więcej chestów i postawimy sobie jeszcze jednego hopperka. To oczywiście nam troszkę tutaj przyspieszy całą tą naszą produkcję, będziemy mogli sobie postawić w jednym hopperze do przesyłania nasz iron, a w drugim hopperze natomiast będziemy przesyłali sobie węgiel. Mam nadzieję, że tamten będzie jakoś tutaj mógł być wykorzystany, więc sprawdźmy sobie pierw, czyli gold, nasz golden power source i teraz tak o, wrzućmy sobie, hmm, może w te dwa sloty tutaj z boku, gdzieś tu i tu powiedzmy, w jednym będzie leciał iron, w drugim będzie leciał nasz, aj, to jednak nie wchodzi. No dobra, w takim razie potrzebujemy węgiel zwykły.
Zobaczymy, czy on tutaj wejdzie. Chociaż może charcoal. Charcoal chyba w ogóle nie wchodził. Ale sprawdźmy oczywiście, czemu by nie. Nie, charcoal wchodził. Węgiel zwykły pewnie też wejdzie, ale skoro charcoal tutaj wchodzi, to może jednak warto sobie stworzyć sobie, no, oczywiście na przyszłość, f-, y, farmę drzew, y, standardowych i przerobienie ich na węgiel drzewny. No, może wreszcie czas się tym zająć. Dobra, w takim razie tutaj wrzucimy na razie zwykły węgiel. Niech on tu, tutaj nam pracuje, wytwarza nam tutaj jak najwięcej żelaza. Wyciągnięcie żelaza też będzie trzeba stworzyć. A nie, widać, nawet zwykłe, zwykły węgiel tutaj nie wchodzi, więc farma jest nam konieczna. Dobra, wiecie co, zlokalizowałem taki fajny item, nazywa się mm, Endered Glass, czyli to jest takie specjalne szkło, przez które będziemy mogli sobie normalnie przechodzić. Potrzebujemy Instability A, A Ingot. Hmm. Kurczę, nie wiem, co to jest, ale można go skraftić, jak wi-, jak wi-, widzicie. Ale tak, o, mam jakiś seed, bo wiem, że dla tych, które znajdowałem, ale coś z tego mogę stworzyć więcej? Nie, jakiś zwykły iron mi się z tego tworzy. Też w dziwnych ilościach. Tak jak widzicie, mamy czternaście, jeden, pięć. Troszkę dziwne wam powiem, ale dobra. Skoro to mamy, możemy to jeszcze aktywować. Activate. Czekajcie, jak to, jak to było, co? You must... Uh, ritual musi być jakiś... Czyli tak, tak i na, na co? Na Enchanting Table. Dla większych detali. Klikamy, dobra. Redstone Circle potrzebujemy. Musimy widzieć o, y, księżyc. O nie, to jest sporo zabawy z tym jest. Więc jednak chyba nie będziemy tego tworzyli. Ja to sobie później spokojnie ogarnę, bo też potrzebujemy takie coś wykonać, ale też potrzebujemy aktywny ten ołtarz. Hmm, dobra, dobra. Ja to się może później pobawię z tym. O, tutaj są jakieś podpowiedzi odnośnie jego, czy jak ten rytuał wykonać dokładnie. Więc ja dokładnie się dowiem, o co z tym kaman i najwyżej później sobie takie coś dorobimy. Więc teraz zabierzmy nasze spawnery. Oczywiście pajączków tylko i wyłącznie. Oraz weźmy sobie hmm, więcej sandstone, ale oczywiście tego już przerobionego. I idziemy na górę, spróbujemy podmontować pierwsze. Chodź tutaj, giń! Dziękuję. <laughs> Tak, morderca jest te nietoperzy. Dobra, zamienimy się teraz oczywiście w nietoperza standardowo, żeby tam wejść na samą górę. Mm, tu jakoś będę musiał wejść sobie zrobić tak, żeby tutaj żadne mi potworki nie wbiły. I teraz najważniejsze. Trzeba tutaj postawić nasz pierwszy spawner. Zrobimy sobie tutaj miejsce i oby się on udał tym razem, bo naprawdę bym się troszkę zirytował. Ok, spawner jest. Mam nadzieję, że to oświetlenie wystarczy, żeby tutaj nic się nie respiło. Poza tym, co chcę, poza chwilą, w której chcę, żeby się respił. I kolejny nasz spawner w tym miejscu trzeba postawić.
I też to zbierzmy. Ok, więc to mamy załatwione. Teraz należałoby zobaczyć, czy w ogóle coś by się tutaj respiło. Zamknijmy to wejście. Prąd już jest, więc wyłączmy światło. Jest, działa dokładnie tak jak chciałem. Wyłączmy w takim razie. Bo nie wiem, czy nasz spawner się wyrobi z zabijaniem ich, ale jak najbardziej sobie radzi. Teraz nam zbiera jeszcze itemki, więc <laughs> bardzo fajnie. Ale to wszystko musimy gdzieś tutaj sobie rozprowadzić. Więc mamy naszego chesta. I teraz dołem przepuścimy sobie te itemy, żeby wszystkie nam tutaj itemki, zamienić oczywiście w normalnego człowieka, przeszły nam tutaj w sam ten boczek, czyli to oczywiście wziąłem, wziąłem sobie kilof z fortuny, żeby sobie pozbierać więcej surowców. I teraz tak, na tej wysokości mamy poprowadzone swoje itemy. Więc teraz ten chest, no ja nie mam zbyt dużo tutaj do tego surowców już, dlatego też tego chesta muszę postawić jak najbardziej tak, żeby tutaj jak najmniej surowców zmarnować na to. Więc w takim razie chest poleci w to miejsce. Hmm, może nawet go zakopiemy lekko. Czyli tutaj będzie. Teraz trzeba to ustawić. Eee, kluczem? Czy zwykłą łapką? Kluczem chyba to było. Więc weźmy klucz do ręki, przestawmy tutaj. Jest, żeby wypompowywał. Nie, to jest energia, mi tutaj się odezwała. Czekajcie, to ma być podpięte, a ty masz się tutaj dać mi ustawić. Kurczę, tutaj ze mną on walczy. Energy. Energy, item. Hmm. Okej, najechałem po prostu na to i tutaj się zmieniłem, na tej nazwie samej. Więc dobra, no jak widzicie, to troszeczkę jest zabawy z tym. One teoretycznie oddziaływują tak, że wszystko jest w porządku, ale trudno jest na nie najeżdżać. Więc dobra, tu mamy wypompowanie surowców. Sprawdźmy, czy to teraz będzie chodziło, więc musimy się wydostać stąd. A jest to chyba jako batek? Nie, już nie jest to jako batek. Uruchomimy na chwilkę. Kilka tutaj mobków nam zleci na dół. No, halo? Halo? Mobki bym poprosił. Dziękuję bardzo. I oczywiście wyłączmy spawner. Zobaczymy, gdzie polecą itemy. Powinny polecieć w to miejsce, nie w tył. Tutaj jak widzicie, już nie ma z tyłu wyjścia, więc chyba wszystko powinno działać nam poprawnie. I każdy item, jaki on pozyska teraz, powinien móc wciągnąć. Ale widzę, że tutaj itemek się zablokował. Nie wiem nawet czemu, czy nie wie o co come on, o co chodzi nam. Eee, hmm, coś się spsuło z tego wynika.
No też trudno powiedzieć z jakiego też powodu. Mob Essence nam tutaj się powolutku zaczyna zbierać, ale jednak w ten sposób tego nie przepuścimy. Będziemy musieli jednak tutaj z tyłu postawić item ducta normalnego, albo chesta postawimy idealnie za tym i on posłuży nam do wypompowania tych surowców. Więc ściągnijmy to jednak i stworzymy zwykłego tutaj chesta dokładnie przed, żeby wszystko działało nam poprawnie, bo widocznie, no tak, tam jeszcze sygnał redstone'owy miał być popuszczony, to może dlatego on to nie wiedział, o co kaman. E, w takim razie postawimy to w ten sposób. I teraz wszystko powinno być już dobrze, tylko że coś nie chce zabić tego ostatniego moba. Czekajcie, spróbujemy to troszeczkę mu pomóc. W ten sposób, że zbierzemy to i postawimy jeszcze raz. Musimy to chyba rozwalić normalnie kilofem. Dobra, zebrane. Teraz to postawmy z powrotem i powinno to działać już tak, jak chcemy. Dobra, jest wyjście, tutaj ustawimy chesta idealnie z tyłu. Wodę, znaczy ciecz naszą odpompujemy, a to z tego wyciągniemy naszymi item ductami. To oczywiście będziemy musieli sobie ustawić dokładnie, co stąd chcemy wypompować, a wszystko inne, no właśnie, pojawi się nam mnóstwo śmieci, które niekoniecznie potrzebujemy. Z nimi też coś będzie trzeba tutaj zrobić, żeby się ich pozbyć, innym słowem mówiąc. Dobra, powiedzmy, tutaj będzie już wyjście i od tego miejsca będą szły już barele. Może jeszcze nie w tym miejscu, troszeczkę dalej. Barele już zamontujemy, czyli to jeszcze rozwalimy. I tutaj u dołu zaczniemy już montaż bareli. Dobra, teraz ustawmy tutaj po długości barelki nasze, więc tutaj będziemy już mieli zapewnione, no przynajmniej składowanie naszych surowców, tylko że tutaj trzeba oczywiście ograniczyć do ok-, określonych. I jeszcze jedno, pamiętajcie oczywiście o łapeczkach pod filmikiem, jeśli macie taką ochotę, jest to bardzo istotna sprawa, a trzeba ją przypominać. Dobra, teraz tak, o, tutaj poprowadzimy <laughs> jeszcze nasze fluid conduity, które będą odprowadzały naszą wodę. To oczywiście tutaj musi być, znaczy wodę, mob essence, do naszego tanka, który będzie w tym miejscu umiejscowiony. I teraz tak, hmm. Nie chcę, żeby to za bardzo było widoczne, więc dlatego postawimy to z tyłu. W tym miejscu będzie wejście. Tank będzie mały, bo standardowy trzy na trzy. Tutaj zbyt, zbyt dużego nie będę tworzył, bo nie ma takiej potrzeby, bo tą esencję będziemy wykorzystywali prawie że na, na bieżąco. Więc taki nam spokojnie wystarczy. Wykonałem tutaj troszeczkę tych... Oczywiście standardowo będzie to tank stalowy. Jakoś tak postanowiłem, że wszystkie tanki, co będę tworzył, będą, będą stalowymi. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to źle. Według mnie one fajnie tutaj się, znaczy fajnie wyglądają i mają bardzo przyjemną pojemność. W porównaniu do tych standardowych one są bardzo malutkie. Dlatego też postanowiłem, że nie będę w ogóle z nich korzystał. Przynajmniej dopóki jakoś tak to tą stal będę jeszcze w stanie produkować. A na razie, jak widzicie, sobie do-, dosyć dobrze z tą stalą radzę. Więc montujemy wszystko i tutaj oczywiście postawimy sobie jeszcze widok, żebyśmy widzieli dokładnie, jak ta nasza esencja się tutaj zbiera.
Ok, więc to już jest poprowadzone i standardowo trzeba to jeszcze uruchomić, tym, tym razem mi się uda. Jest, wypompowanie jest włączone. Yy, ale, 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 ale. Kurczę. Kurczę, ja to zmieniałem przedtem. Przecież ja to ustawiałem. Dobra, <laughs> nieważne. Ja to sobie później <laughs> luknę dokładnie. Nie będę teraz marnował, marnował czasu na przypominanie. Tak, wiem. To są takie proste sprawy może, ale no nie ukrywajmy, jest modów tak dużo, że można sobie niektóre zapomnieć. Sygnał redstone zobaczymy w tym miejscu. Dobra, teraz ustawmy tutaj wypompowanie surowców. Oczywiście tylko określone, czyli te dwa itemki na razie, żebyśmy tutaj mogli je odpompować z naszego układu. Więc pierw musi tutaj rączką nacisnąć, nacisnąć na naszego pipe'a. Aj, w ten sposób, dobra. I ustawiamy, że oczy pająka oraz pajęczyna jest itemem dopuszczalnym i tylko te itemy mogą się tutaj stąd wypompować i pójść do naszych bareli. Powinny one iść po kolei od prawej do lewej, przez co nie będą one się powtarzały w kolejnych barelach po kolei, jak tutaj one są zamontowane. Taką mam nadzieję. Czy tak będzie faktycznie, to spotkamy się już za momencik, tylko muszę tu ustawić jeszcze oczywiście wyciąganie surowców. Teraz on powinien zobaczyć, że tak, one są itemami dopuszczalnymi, więc weź je wypompuj. Tylko że na razie coś się za bardzo tutaj nie rozumie, o co kaman, o co ja w ogóle temu w ogóle kazałem mu zrobić, ale miejmy nadzieję, że to szybciutko on naprawi. Zresztą jestem sam ciekaw, dlaczego on takie problemy ma dziwne ze zlokalizowaniem tych dwóch itemów i wypompowaniem ich do naszych bareli, bo to powinno być dla niego dosyć proste rozwiązanie. Samo tank, gdzie coś nie chce, nie chce ładować, to się patrzy co chwilę na tego, na tego fluid conduita i on się wypełnia Monster Essence, tylko może nie wiem, może on nie wchodzi do takiego tanka, hmm, wątpię, tak szczerze mówiąc, ale moglibyśmy tak dla testów podmontować tutaj normalnego tanka, standardowego, czyli tego. Zobaczymy, czy do niego ta esencja będzie nam wchodziła, bo jeśli tak, to możemy sobie spokojnie pozwolić, żeby, do, żeby w nim ona była składowana. Więc postawimy go może na razie tutaj z boku, w tym miejscu. I zobaczymy, czy się uda nas składować. Tak, zbiera się ona bardzo powolutku, ale się zbiera. W takim razie weźmy bucket i spróbujmy przesłać to do bucketa, czyli już mamy, jed-, mamy jedno wiaderko, zabierzmy to. Eee, problem. Dobra, już zażegnany. Połóżmy tutaj z boku, bucketa zabierzmy i spróbujmy naładować bucketa i przerzucić wprost do naszego tanka. Działa. Jak najbardziej działa to poprawnie, więc dlatego też nie wiem, dlaczego akurat tutaj to nie wie, o co chodzi, nie potrafi w ogóle tego zrozumieć, co ja tutaj w ogóle od niego chcę, żeby on tutaj to wysłał, chyba że za wysoko, chociaż wolno, żeby takie były tutaj zależności odnośnie itemów. No ale na razie zostawimy to, może za chwilę to się zmieni. Dobra, okazało się, że tutaj na dole nacisnąłem coś bez sensu, któregoś tam razu musiałem tutaj coś naklikać.
Więc tak rozwalmy. A, jest w trybie batka, niestety tutaj nic nie mogę wtedy, wtedy robić. Tak o, tutaj jest ustawione jakieś strzałeczki. Trzeba to odmontować, zamontować jeszcze raz i wszystko teraz powinno działać już poprawnie. Chyba że coś tutaj jeszcze innego namotałem, dlatego też może najlepiej ściągnę ten fragment i podmontuję go całkowicie od zera, bo coś tutaj poknociłem, bo to musi działać. Nie ma innego wyjścia nawet. Więc teraz już podmontujmy tutaj i tutaj. I uwaga, uwaga, czy to zadziała? Nie. Znowu gdzieś tutaj jest problem. Najlepsze to, że tutaj postawiłem tanka u góry, on też się nie ładuje. Więc to znaczy, że to jest problem gdzieś z przesyłem. Chociaż nie wiem, do góry nie chcę iść, <laughs> ale kurczę, naprawdę wątpię w to, żeby to było tego powodem. Więc to jeszcze raz podmontujmy, jeszcze raz to podłączmy. Ten się nie ładuje, ten również się nie chce ładować. Ha. Kurczę, to będzie ciekawostka naprawdę. To będzie dla mnie, dla mnie ciekawa ciekawostka teraz do rozwiązania. O co dokładnie tutaj kaman? Dlaczego to nie chce działać? Mm, a tymczasem nie wiem, czy nie udałoby się, jakbym to po prostu obniżył. Także do tego poziomu. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Czy tym razem to już zadziała. Nasz tank też się nie chce ładować. Hm. Dobra, kolejna ciekawostka. Otóż wychodzi z tego, jakby ta rura nie dawała rady z tą esencją pociągnąć się do góry. I to jest najpiękniejszy paradoks, bo tutaj mi ciągnie mleko strasznie wysoko oraz Forc też mi ciągnie strasznie wysoko. Nie mam pojęcia, czemu tak jest, ale łapka w górę za coś takiego się chyba należy. Po, po, to jest po prostu the best, tyle przebudowy tylko po to, żeby poprowadzić... Aj, tutaj naszą esencję, żeby ciekawie się ona mogła składować. Myślałem, że się po prostu zirytuję, jak zobaczę, że faktycznie wszystko działa pięknie, ładnie, po prostu on sobie nie radzi z pociągnięciem tego do góry. Hm. Z, z powodu? Nie mam zielonego pojęcia jakiego, tak szczerze mówiąc, bo pierwszy raz z czym się spotykam, żeby to miało aż taki problem, jaki tutaj właśnie teraz zobaczyłem. Ale dobra, wszystko jest podłączone już poprawnie. Możemy wrócić do naszej normalnej postaci i coś by się przydało wszamać. Co my tutaj w ogóle mamy do jedzenia? Mamy chlebek. Mm, <laughs> tak, jeden chleb, e, nieważne jaki. E, coś innego do jedzenia. Mamy jedno jabłuszko. No, nam się przyda taki do, do koksów. Koksa mamy, ale to jest, to jest zwykłe złote, prawda? To już nie jest to z koksem. E, coś do żarełka. Hmm. Więc co przydałoby się chyba puścić chyba ziemniaki, żeby tutaj mieć pyry takie fajne tutaj do jedzonka. Mm, dawaj, wskakuj do góry, bo zaraz tutaj będziesz ginął i <laughs> będzie zabawnie, jak już tutaj padnę z głodu. Chociaż to jest niemożliwe, bo mam tutaj za dużo tego jedzonka. No ale wiadomo, że można sobie pomarzyć zawsze. Nie ma tak jak zginąć z powodu e, braku żarcia. Dobra, tu mamy nasz piecyk, wrzućmy tutaj jedzonko do przepalenia. Ja zawsze na każdej zresztą serii, znaczy prawie na każdej serii, yy, pożywiam się cały czas ziemniakami. Tak, i działają one bardzo dobrze na mój brzuch. <laughs> A jakby inaczej.
Łapka dla brzusia. <laughs> Dobra, teraz tak o, zobaczmy jeszcze, co tam jeszcze możemy aktualnie wykonać. Oczywiście przydałoby się spawner wykonać, który by wykorzystywał nasz mob essence, który tutaj zaczynamy już powoli zbierać. Oczywiście powoli, bo to dopiero same początki. Sprawdźmy tutaj tylko, czy tutaj nic się nam nie zrespi. Nie. Teren jest dobrze, dobrze oświetlony. Nie, tutaj jeszcze jest kawałeczek. Ale chciałbym zabrać ze środka tą pochodnię. Okej, właśnie w ten sposób, żeby tutaj było może ciemniej. Wiem, że to może średnio będzie sprzyjało mi, ale no tak właśnie chciałem, żeby tutaj jednak było troszeczkę ciemniej. Dobra, teraz muszę szybciutko to zakorkować i jest już w porządku. Do środka później yy, zamontuję się yy, prawdopodobnie belty i gdzieś postawię obsydianową rurkę, żeby nam ściągała yy, naszą pajęczynę. Chyba coś innego wezmę do ściągania w ogóle. Może coś jeszcze innego powinno być, tak szczerze mówiąc, więc coś poszukam jeszcze. I ściąganie surowców zrobimy jak najbardziej. E, oświetlenie tamtego jeszcze kawałeczka. Torcze, tu mamy chyba torcze, tak, i te nasze yellow, których nie mogłem użyć przy pomocy naszego wózeczka. Teraz może zresztą zobaczymy, jak tam on się miewa. Te wózki mają jedną straszliwą wadę, że one się lubią blokować przy niektórych po prostu sytuacjach. Otóż no, nie za bardzo sobie radzą z wylewaniem się lawy. Zbierają ją w większości, ale nie do końca. Aż się prosi o ten jak najlepszy wózek, troszeczkę zaupgrade'ować jeszcze bardziej naszego kolegę. Tu widzicie, surowce dosyć sporo ich zgromadził. Mnóstwo lawy przywozi, bo no właśnie wypróżnia tam te wszystkie miejsca. czterdzieści dziewięć wiaderek. Teraz niesie kolejne wiadereczka. Ile tutaj on tego mieści? czternaście wiaderek on mieści. Właśnie to jest bardzo mało wbrew pozorom. Dlatego ten lepszy tank by tutaj się przydał, wtedy mógłby tego troszeczkę więcej mieścić, a zarazem, jeśli by napotkał na swojej drodze na wodę bądź na lawę, mógłby ją w większości przynajmniej wyczyścić. Teraz on ma problemy z czyszczeniem właśnie takich obszarów z lawą czy z wodą i często się właśnie mu się wylewa. Zresztą to widać bardzo często, jak tutaj niekiedy się wbijam i patrzę, co on tutaj powyczyniał. O, tutaj widzicie, poblokował troszeczkę lawy, ale ona by się prawdopodobnie na niego wylała. O, tutaj się zresztą na niego zaczęła wy-, wylewać lawa. On teraz chyba jeździ i tą lawę właśnie on zbiera. I później będzie zbierał chyba te kawałki. Już nie wiem, tutaj wyjeżdżał, wjechał na górę. Hmm. Ciekawe dlaczego, tak szczerze mówiąc. Ale też to jest dobre. Ale to też tą lawę on będzie chciał wypróżnić później. Więc teraz on będzie chyba jeździł cały czas tam i z powrotem tylko i wyłącznie w tym celu, żeby tą lawę ściągać. Zresztą zobaczmy, czy mam chunk loadera włączonego. Miał wyłączony chunk loader. Ciekawe czemu. Ja ustawiałem, żeby był on włączony, ale co chwilę on się właśnie wyłącza. Może dlatego on, to, to on tak średnio zbiera tą lawę. O, widzicie, teraz wykry-, wykrył lawę i z nią zbiera. Czyli teraz zbierał całą lawę chyba z tego obszaru.
Oczywiście, bo tam z odległości tam jakieś dla siebie, czyli chyba pięciu kratek, tylko i wyłącznie. Czyli wiecie, ten tunel pięć na pięć, żeby go wyczyścić całkowicie z lawy. I tylko to on będzie chyba robił, a może troszeczkę więcej będzie jechał. Dlatego, no, ma on swoje minusy, ale, ten, ale po pierwsze jest bardzo przyjemny i najważniejsze, pozwala mi na zdobywanie surowców bez kopania i jednocześnie nie używam query ani, dig, ani digital minera, bo postanowiłem, że jego nie będę używał, więc bardzo chcę dotrzymać tego słowa i jednak faktycznie ich nie budować. Co tutaj pozyskiwaliśmy? Troszkę lidu, no, mało surowców. Ja tutaj później się wybiorę sam do tej kopalni i wyczyszczę boki. Albo <laughs> zbiorę się, pójdę do netheru i pozbieram więcej łzów gasta i zrobię sobie aj, najlepszego drilla i najlepszy wózek, a zaraz będę musiał tamten cały rozebrać i go zbudować od zera, bo potrzebuję podstawkę lepszą wybudować mu. Dobra, ale w tym miejscu i z tą naszą konstrukcją możemy zakończyć ten, ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to napiszcie oczywiście swój komentarz, łapeczka w górę, bo to jest strasznie istotne. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. A więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do mnie łapki w górę. I do zobaczenia już jutro standardowo z samego rana w kolejnym odcinku. Pa pa wszystkim!